No i siemanko moi drodzy, z tej strony Jankes. Dziś poruszymy kwestię kolacji. Czy jest ona rzeczywiście niezbędna w naszej diecie? Jeżeli tak, to co powinno wchodzić w jej skład i o której powinniśmy mniej więcej ją tutaj spożywać? A więc na samym początku musimy zdać sobie sprawę, że podczas postu nocnego, podczas snu zachodzą, zachodzą wszelkie procesy regeneracyjne w naszym organizmie. Więc jeżeli teraz na kolację nie dostarczymy odpowiedniej ilości makro i mikroskładników dla naszego organizmu, no to te procesy nie będą przebiegały tak jak powinny. No i teraz trzy takie kwestie, kiedy ta kolacja nie powinna być zjedzona. Na pewno zbyt wcześnie. Jeżeli zjemy ją na około trzy, cztery, pięć, sześć godzin przed pójściem spać, no to ten posiłek już zostanie na tyle strawiony, że złapie nas głód i te procesy regeneracyjne w nocy nie będą zachodziły tak jak powinny. Druga taka kwestia, no to jest zjedzona zbyt późno. Jeżeli zjemy kolację na pół godziny przed spaniem, godzinę, to wszystko nam będzie zalegało na żołądku, będziemy mieli tutaj, czuli straszny dyskomfort. No i też będą problemy tutaj ze spaniem, będziecie się budzili w nocy albo wcale nie zaśniecie. Także to jest druga kwestia. Kolację najlepiej tutaj spożyć na około dwie godziny przed snem. To jest według mnie najbardziej optymalny czas. Częściowo zostanie tutaj już strawiona, ale zostanie jeszcze na tyle, aby te procesy regeneracyjne zachodziły tutaj w jak najlepszym porządku. I teraz idąc za ciosem, z czego powinna się składać taka kolacja? I nie ma czegoś takiego jak okres masowy, okres redukcyjny. W tym i w tym wypadku kolacja może wyglądać tak samo, a wręcz powinna. Jeżeli dobrze tolerujecie, nie macie problemów, ja jestem zwolennikiem, aby spożywać śniadania, kolacje białkowo-węglowodanowe. Powodują one tutaj na wieczór wyrzut tej insuliny, ale on jest jak najbardziej wskazany. Wydziela się tutaj tryptofan podczas tego trybu nocnego i te procesy regeneracyjne zachodzą o wiele, wiele lepiej. Śniadania białkowo-tłuszczowe ja osobiście stosowałem przez chyba pięć sześć lat, bo tak mi rozpisał pierwszy trener, nie miałem jeszcze wiedzy takiej jak w tym momencie. No i stosowałem, ale mnie bardzo szybko łapał głód po tych, po tych kolacjach, no i ten sen nie był aż tak przyjemny jak w tym momencie, kiedy spożywam śniadania, kolacje białkowo-węglowodanowe. Oczywiście nie sprawdzają się tutaj u każdego, bo mam podopiecznych, którzy wręcz przeciwnie, zjadając na kolację białko-węglowodany, źle się bardzo czują, nie mogą spać, wybudzają się w nocy, także to jest kwestia indywidualna. A więc na samym początku jestem zwolennikiem, aby wyjść tutaj z inicjatywy i wprowadzić te kolacje białkowo-węglowodanowe. Białko trzymamy też na dosyć niskim poziomie. Jak przykładowo wasze posiłki mają czterdzieści gramów białka, osiemdziesiąt gramów węglowodanów i dziesięć gramów tłuszczu, to kolacja niech ma dwadzieścia gramów białka, sto dwadzieścia gramów węglowodanów i tłuszcze mogą być, ale niekoniecznie. To jest według mnie najlepsza kolacja i spożywamy około dwie godziny tutaj przed snem.
I jeszcze na sam koniec, jak zawsze powtarzam, nie bójcie się węglowodanów, nie bójcie się na przykład tłuszczy. Nie tyjemy od węglowodanów, nie tyjemy od tłuszczy, nie tyjemy od białka. Tyjemy od nadwyżki kalorycznej. To, że będziecie spożywali węglowodany na kolację, nie ma żadnego wpływu na waszą sylwetkę. I jeszcze jedna zaleta takich kolacji, jeżeli trenujecie tutaj po śniadaniu, wtedy bardzo fajnie się tutaj sprawdza, bo możecie śniadanie zjeść białkowo-tłuszczowe, a nawet możecie pominąć, jeżeli spożywana pula węglowodanów jest największa tutaj na kolację. Wtedy możecie się pokusić o trening siłowy nawet na czczo. To jest taka kolejna zaleta właśnie takiej kolacji. Jeżeli ten materiał Wam się podobał, dajcie łapkę, zasubskrybujcie kanał, piszcie, co Wy sądzicie na ten temat w komentarzach, a my się widzimy już w kolejnym materiale. Pioneczka.